Cześć, dzisiaj porozmawiamy o eventach w C Sharpie. Jeśli kiedyś spotkałeś się z terminem zdarzenie w programowaniu, pewnie wiesz, że eventy pozwalają reaktywować nasz kod, czyli wywoływać pewne akcje w odpowiedzi na określone sytuacje. Na przykład kliknięcie przycisku, zmianę w bazie danych czy zakończenie pobierania pliku. W świecie dot net eventy są ściśle związane z delegatami, które pozwalają wskazać metody, jakie zostaną wywołane, gdy dane zdarzenie się odpali. W dzisiejszym filmie przedstawię Ci, czym są eventy, jak je tworzyć i jak subskrybować w C Sharpie, aby Twoje aplikacje stały się bardziej interaktywne i modularne. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin, witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Jak działają eventy i dlaczego są potrzebne? W dużym uproszczeniu event to mechanizm, który umożliwia klasie wywołanie powiadomień innym klasom lub obiektom. Odbiorcy, czyli subskrybenci, mogą wtedy wykonać odpowiednią akcję. Jest to genialny sposób na luźne powiązania, tak zwany loose coupling, między komponentami Twojego systemu. Dzięki eventom klasa nie musi znać odbiorców, wie tylko, że istnieje zdarzenie, a kto się na nie zapisze, czyli zasubskrybuje, ten zareaguje w odpowiedni sposób. I przejdźmy teraz do Visual Studio i przeanalizujemy sobie eventy w praktyce. Ja sobie wcześniej utworzyłem nowy szablon projektu w Blazorze, no i interesują nas tutaj tylko dwa pliki na ten moment, czyli mamy tutaj tą stronę główną, gdzie iterujemy się po naszej liście messages i wyświetlamy komunikaty na stronie głównej, tak? I w kodzie C Sharp właśnie mamy stworzone prywatne pole messages i to będzie właśnie lista jakichś komunikatów, które będziemy sobie wyświetlać na stronie głównej. I właśnie eventy w C Sharpie zwykle deklarujemy właśnie w ten sposób, gdzie event handler to właśnie delegat i tutaj możesz oczywiście użyć dowolnego delegata, nawet takiego zdefiniowanego przez ciebie. I tutaj ta nazwa zdarzenia to faktyczna nazwa zdarzenia, po którym będziemy się odnosić do tego zdarzenia. No i teraz możemy sobie użyć to zdarzenie w kodzie. Ja sobie dodam do naszego projektu nowy folder o nazwie models i tutaj utworzę nową klasę o nazwie Publisher i zaimplementujmy sobie tą klasę, która będzie publikowała zdarzenia. Także na początek potrzebujemy jakieś zdarzenie, także public Event, delegat, może to być event handler, czyli jest to delegat, który przyjmuje parametry object sender oraz event args e i nie zwraca żadnej wartości, ponieważ jest to void. Ok, następnie nazwa naszego zdarzenia, niech to będzie on something happen. Super, czyli mamy utworzony event. Następnie stworzymy sobie tutaj metodę do something, obojętnie jaka nazwa, i właśnie wewnątrz metody wywołamy to nasze zdarzenie, czyli robimy to w ten sposób, że najpierw nazwa naszego zdarzenia i wywołujemy metodę invoke i przekazujemy parametry i możemy tutaj przekazać obiekt tej klasy i pusty ten drugi parametr event args. Także mamy tutaj kilka kluczowych rzeczy. Po pierwsze, słowo kluczowe event, które definiuje zdarzenie. Event handler to wbudowany delegat w .NET, który wymaga, tak jak wspomniałem, dwóch parametrów, object sender i event args e, i on something happened invoke, gdzie przy okazji doklejamy do nazwy e, znak zapytania, który zabezpiecza nas przed wywołaniem null, jeśli nikt nie subskrybuje tego zdarzenia. Czyli tutaj ta linia wywołuje nasze zdarzenie, ok? I teraz, gdy mamy zdefiniowanego publishera, chcemy, aby inna klasa, na przykład o nazwie subscriber, reagowała na to zdarzenie. Także utworzymy taką klasę, klasa subscriber. No i ta klasa musi zasubskrybować event i dostarczyć metodę, która wywoła się po wystąpieniu tego zdarzenia. Czyli tutaj w konstruktorze możemy zrobić w ten sposób, że będziemy tutaj przekazywać publishera i zasubskrybujemy się na event z tego publishera, czyli on something happened. No i robimy to w ten sposób. Publisher kropka on something happened i teraz plus równa się i tutaj wprowadzamy metodę, która ma zostać wywołana, gdy to zdarzenie zostanie wywołane. No i tutaj mamy również podpowiedź z Visual Studio, że jeżeli klikniemy teraz tabulator, to ta metoda zostanie utworzona i możemy ewentualnie jeszcze dostosować jej nazwę, ale jak najbardziej może zostać ta domyślna nazwa w tym przypadku. No i teraz dzięki temu, że podpięliśmy się pod to zdarzenie, zawsze gdy publisher wywoła to zdarzenie, to subskrybent zareaguje i zostanie wywołana ta metoda. No i teraz, żeby to wszystko zadziałało, stwórzmy sobie prosty przykład na tej naszej stronie. Dodamy logikę w tej metodzie onInitialized, która zostanie automatycznie uruchomiona. Także stwórzmy sobie najpierw publishera, następnie subscribera Super, w ten sposób. Aha, ja tutaj już w konstruktorze przekazuję naszego publishera. To oczywiście możemy w ten sposób zostawić, ale może, żeby to było bardziej czytelne, zamiast tutaj subskrybować event w konstruktorze, stwórzmy sobie do tego po prostu osobną metodę, także public void subscribe w ten sposób. Czyli najpierw, czyli możemy sobie utworzyć normalnie nowy obiekt tej klasy, a dopiero będziemy się podpinać dedykowaną metodą subscribe. No i właśnie to zrobimy teraz. Podepniemy sobie tego naszego subscribera pod zdarzenie, także subscriber, subscribe, publisher i następnie, jeżeli sobie uruchomimy metodę z naszego publishera do something, to zostanie wywołane to zdarzenie on something happened i tak samo powinien o tym zostać powiadomiony obiekt klasy subscriber. Natomiast żebyś mógł zobaczyć, że tutaj faktycznie coś się dzieje, możemy sobie właśnie dodać komunikaty, dzięki którym będziemy sobie wyświetlać na ekranie to, co się dzieje. Także na początku mówiłem Ci, że właśnie tutaj na naszej stronie głównej wyświetlamy komunikaty, które są dodawane do tej listy messages, w związku z czym musimy troszkę zmienić te klasy i w konstruktorze przekazywać naszą instancję tej listy i wyświetlać tutaj właśnie komunikaty. Także ja sobie tutaj dodam jako parametr list of string messages i utworzę takie pomocnicze pole. To samo zrobimy w klasie subscriber, czyli będziemy tutaj przekazywać naszą listę i przypiszemy ją sobie do pola. I teraz tak, w home razor C S przekażemy tutaj w dwóch miejscach tą naszą listę. Dzięki temu będziemy sobie mogli wyświetlać komunikaty. No i na przykład w publisherze, gdy zostanie wywołana ta metoda doSomething, to wyświetlimy sobie komunikat wykonuję akcję w publisher. Super. Natomiast w klasie subscriber w metodzie publisher on something happened, czyli tej metodzie, która zostanie wywołana po wystąpieniu zdarzenia, wyświetlimy sobie komunikat subscriber zareagował na zdarzenie on something happened. Ok? Czyli po uruchomieniu naszej aplikacji powinniśmy dostać najpierw ten komunikat z publishera. Jeżeli subscriber zostanie o tym fakcie powiadomiony, to również powinien wyświetlić ten komunikat. Ok, także uruchamiam teraz naszą aplikację i zobaczmy, czy tak to zadziała.
Super, także jak widzisz, nasza aplikacja wyświetliła dwa komunikaty, o których wcześniej Ci wspomniałem, czyli jak najbardziej wszystko zadziałało jak należy. Tutaj publisher wywołał zdarzenie i od razu subscriber o tym fakcie został poinformowany. Możemy sobie troszkę rozszerzyć ten nasz przykład, ponieważ często chcemy przekazywać do subskrybentów dodatkowe jakieś dane o zdarzeniu. No i właśnie do tego celu świetnie nadaje się mechanizm dziedziczenia po event args, czyli możemy sobie utworzyć jakąś nową klasę. Dodajmy do naszego folderu models nową klasę custom event args i ta klasa będzie dziedziczyć po event args i wyświetlimy sobie tutaj dodatkowo jakąś wiadomość. I teraz właśnie publisher będzie miał event, ale z własnym typem argumentów, także event handler i tutaj przekażemy ten nasz własny typ argumentów custom event handlers i dzięki temu możemy sobie przekazać do naszych subscriberów jakieś wiadomości. Także do metody doSomething dodamy sobie parametr message i będziemy chcieli tą wiadomość przekazać do subscriberów. Także new custom event args i jako messages przekazujemy wartość tego parametru. Aha, oczywiście tutaj musimy mieć typ string i nie messages, tylko message. W ten sposób. No i tą wiadomość również sobie tutaj możemy wyświetlić. Także wykonuję akcję w publisher z wiadomością message. Super. I musimy jeszcze zaktualizować naszego subscribera. Tutaj ta nasza metoda będzie miała ta, tutaj parametr custom event args i dostosujmy tutaj komunikat i pokażmy, że ta wiadomość faktycznie została tutaj przekazana. Także subscriber otrzymał wiadomość e kropka message. Super. Aha, no i jeszcze musimy przekazać wiadomość tutaj, którą chcemy wyświetlić na stronie home razor kropka c s i chcemy tutaj wyświetlić jakąś wiadomość X Y Z. Także uruchamiam ta, naszą aplikację i zobaczmy, czy ta wiadomość zostanie przekazana. Ok, także zobacz, jaki teraz mamy komunikaty. Wykonuję akcję w Publisher z wiadomością X Y Z. Subscriber otrzymał wiadomość X Y Z, czyli jak najbardziej wiadomość z Publishera została przekazana dla osób, które go zasubskrybowały. Także taką strukturę jeszcze dalej można rozwijać, aby przekazywać bardziej złożone informacje, na przykład o błędach, danych obliczeniowych czy stanie aplikacji. Także tutaj możemy przekazywać cokolwiek, nie tylko proste wiadomości, ale również bardziej złożone obiekty. Przy okazji, jeżeli jesteśmy już przy Blazorze, to zdarzenia tutaj są wywoływane w różnych miejscach. Jeżeli sobie stworzysz na przykład jakiś przycisk, wywołaj zdarzenie click, to tutaj właśnie możesz podpiąć się pod zdarzenie onClick i wskazać metodę, która ma zostać wywołana. Czyli tutaj podpinamy się pod zdarzenie onClick i wskazujemy, która metoda ma zostać wywołana po kliknięciu tego przycisku. Ok? No i taką metodę możemy sobie utworzyć. Także generate event handler clicked i ta metoda zostanie utworzona w kodzie C Sharp. Ja sobie tylko tego namespace'a usunę i dodam usinga. Ok? No i tu możemy dodać akcję, która ma zostać wykonana. Możemy tutaj znowu dodać jakiś komunikat do listy messages i zostanie to wyświetlone w naszej aplikacji. Wyświetlimy tutaj przycisk, został kliknięty i możemy też tutaj odwołać się do różnych parametrów, które zostaną przekazane. No i możemy na przykład wskazać położenie myszy, także screen X i args screen Y i możemy to ładnie wyświetlić w komunikacie, że nasza mysz jest w takim punkcie, także położenie myszki i tutaj mamy punkt X i punkt Y, super. No i żeby ten przycisk jakoś ładnie wyglądał, dodajmy tutaj jeszcze kilka klas bootstrapowych, także B T N i B T N primary, super. Uruchamiamy naszą aplikację i zobaczmy, czy to zadziała. Także mamy tutaj ten przycisk, klikamy i mamy komunikat, przycisk został kliknięty i mamy tutaj położenie myszki. Jeżeli myszkę ułożymy w innym miejscu, to zauważ, że ten, to położenie jak najbardziej tutaj się poprawnie nam aktualizuje. Także to już jest takie bardziej praktyczne wykorzystanie zdarzeń w aplikacji Blazor. Gdzie najczęściej wykorzystasz eventy? Przede wszystkim interfejs użytkownika, czyli U I, w aplikacjach desktopowych, na przykład w W P F-ie, Windows Forms, tam każde kliknięcie przycisku to event. No i tak samo właśnie tak jak Ci to pokazywałem teraz w Blazorze. Oczywiście kliknięcie to nie jest jedyny, e, dostępny event dla tych kontrolek. Każda kontrolka ma mnóstwo różnych eventów, pod które możemy się podpiąć. Komunikacja między warstwami, na przykład w systemach zdarzeniowych, gdy klasa serwisowa powiadamia o zakończeniu długotrwałej operacji, reagowanie na zdarzenia systemowe, na przykład w Unity, wtyczka do Visual Studio, a nawet w A S P kropka net, gdzie mamy SignalR.
Biblioteki i frameworki dot net udostępnia mnóstwo wbudowanych eventów, na przykład w kontrolkach U I, czyli to jest to, o czym również Ci już wspominałem. Podsumowując, eventy w C Sharpie to kluczowe narzędzie w projektach opartych na wzorcu publikator-subskrybent. Dzięki nim aplikacje stają się bardziej modularne i łatwiejsze w utrzymaniu. Komponent wywołujący zdarzenie nie musi wiedzieć, kto na nie reaguje, a subskrybenci mogą elastycznie zmieniać swoje zachowania. Jeśli chcesz zgłębić tajniki programowania w dot net jeszcze bardziej, zapraszam Cię do mojego szkolenia online Zostań programistą kropka net. Znajdziesz tam wiele lekcji wprowadzających i zaawansowanych, w tym mnóstwo ćwiczeń praktycznych, dzięki którym jeszcze lepiej zrozumiesz nie tylko eventy, ale i całe bogactwo platformy dot net.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.